Siema. No i ten. Właśnie, tu mam taką dużą kopalnię. Mam chyba ją z 2 dni. O, coś to jest. Tu. Może tutaj mamy coś. Wina, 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 wina. Say what? Ej, nie ma nagrody, bo zawsze była taka nagroda. O, jest. Darmowa. Jest. Kupon tajemniczy bonus. Say what? A coś tu mam? What? 20 razy dodanych 10 minut w kopalniach. Dochody przez 10 minut. What? XD, dobra. Mam też takie, tutaj jest taka kopalnia i tu jest takie coś, że słuchajcie, jest coś takiego, że tutaj mamy rekinia kopalnię. I tu jest wejść do kopalni. Ja tutaj też mam, no chyba z 8 leveli z tego, co pamiętam. No, myślę sobie, dzisiaj w sumie gdy to zobaczycie, to około jakiejś 13:30, coś takiego. No, czy za jakieś 10 minut. Luźny, normalny odcinek. O, tutaj mamy nowy grzyb, nowy grzyb. No i patrzcie, bum, bum. I takich gościów mamy nowych. Co? O, i gościu jeden mi daje ćwierć tryliarda. O, to lepiej było zatrudniać, no tak. Co? Ja dopiero zacząłem to grać od niedawna. No dobra, patrzymy. No nieźle działają tutaj, no mówię, że nie będzie wyrabiało, że się to... Patrzcie ten na luzaczku, na luzaczku, na luzaczku, na luzaczku. A tu wchodzi przeszkoda, czyli to.
Więc oby ten odcinek się nagrał, dobrze by było nagłośnienie, bo ostatnio sprawdzałem, na swoim kanale był. No ale niestety mi się nie udał. Jeśli chcieliście by wiedzieć, ile razy dzisiaj na przykład, nie wiem, coś robię, jakąś czynność, możecie zadawać pytania do Q&A i Q&A będzie specjal na 100 subskrypcji, więc subskrybujcie ten kanał, zostawcie dzwonek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie do mnie na kanał i do mojego kolegi, czyli Niki Games. Polecam kanał i ten. Jakby co, to zostawcie tą łapeczkę w górę. 15 łapek w górę i kolejny. Albo nie, 25 łapek i kolejny film z tej gry. No nie wiem, kto będzie lubił tą serię, to jest Idle Miner. Może wam za niedługo podam nazwę. Tutaj gdzieś, gdy będę montował, no tutaj pojawi się tutaj na tej pani z windą, dobra? Postaram się tak zrobić. A jeśli nie, to tutaj gdzieś, tutaj gdzie ja na przykład trzymałem wtedy w palcach, gdy to nagrywam. Więc patrzcie, rekinia, wykop... A, to, dobra. O, o, jest, jakie bonusy mam. Jasne. No nie, ja nie lubię tutaj ulepszyć tych ziomków, bo oni tyle biorą tej kasy, że to jest szok. No to jest jakieś coś takiego dziwnego. No dobra, ludzie. No na razie 5 minut, nie wiem, taki luźny odcinek normalnie sobie nagrywamy. No i ten. Jeszcze mam ten jakiś karnecik, chyba 6-30 sekund. Tutaj właśnie ten szary. No a tutaj nie będę ich uruchamiał, bo patrzcie, tutaj ziomek kopie 7 tryliardów. 74 tryliardy. Tyle na urodziny wiedziałem, że się uda. No i tutaj jest taka super gotówka, którą można sobie to kupywać. Jeśli chcieliście by zadawać pytanie, to pod każdym filmem możecie zadawać. Ja je będę czytał, wybierał. Q&A będzie na, nie wiem, 100 subskrypcji. Zrobię jakiś los. Zdecyduję jeszcze. W kolejnym odcinku ile będzie łapek, to tyle jest razy dwa pytanka. Więc będę też taki dziwny, który ktoś mógł zadać by do mnie. Więc zadawajcie w komentarzach. A ja tutaj będę grał. Dobra, ziomeczki, tutaj mamy coś takiego, że... Oby się nagrało to wszystko, bo nie wolno tylko za szybko przewijać, bo ten się zacina wtedy. Więc patrzcie.
Ulepszymy to. Raz, dwa. Zobaczymy, czy dojedzie na takich dwóch poziomach. Czy to, ale zgadnij, to wszystko, później będzie to. O, no i nie da rady, to ej, to trzeba by było ulepszyć na 150, coś takiego. No nie wiem, może weźmie ten. No, ja myślę, że to wszystko może ogarnąć. No luziku. No nie. Ej, ile to trzeba ulepszać? Tam gościu ma 12 tutaj tryliardów na dole. Wiecie, co jest dziwne, że tyle jest takich przeszkód kabin i nawet nikt by sobie... Jest taka jak AA, co nie? Taka wersja w tej grze normalnie. No i ten. Co tam taka tryliard? Ledwo co, a ja potrzebuję 74 tryliardy. Ja nie mogę. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to subskrybujcie kanał, zostawcie 25 łapek w górę, wtedy będzie kolejny film z może innej giereczki lub innej, piszcie w komentarzach, każdy może zadawać. No i oczywiście subskrybujcie ten kanał, wszystkie powiadomienia, dzwoncie z dzwoneczkiem. No i cóż, ja się z wami żegnam. Cześć!